Siedzi.
Szczupak, szczupak.
Jest. Będzie sandacz raczej. Tu. O kurde, szczupak. Odrzański, fajny. Kurde, myślałem, że mały sandacz, a to fajny okoń, także no. Na pewno lepiej niż mały sandacz. Taki myślę z pięćdziesiąt plus, nawet go nie mierzymy.
Ćwiczebny.
No i zobaczcie, znaleźliśmy sposób na te ryby, niestety pod sam koniec praktycznie łowienia. No strasznie dużo. Ja mam moją szafę wędkarską wypchana. A i tak chodzę do Nemo kupować.
No no, a jak ja jeszcze łowię i w spławiku.
No. Tak jak widzieliście, było to zaawansowane wodowanie. Niestety z naszą przyczepką możemy tylko o tym pomarzyć.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń. Dzisiaj zabieramy was na prawdziwą wędkarską przygodę. Jak widzicie, jesteśmy na Odrze. Jest to odcinek, na którym nigdy wcześniej nie łowiliśmy, także poznamy tą nową wodę. Co, Wojtek, dzisiaj będziemy łowić?
Jesteśmy tutaj pierwszy raz, no i co? Ja myślę, że zrobimy sobie sandacze, będziemy je łowili, no i co? Może zrobimy sobie jakąś małą konkurencję. Co wy na to, jakieś może sandacze czy coś takiego?
Wiesz co, to zróbmy tak, zróbmy może takie mini zawody, yy, Nemo kontra Daiwa. Może być, Łukasz?
Jak najbardziej, ja jestem za.
I wiecie co? I, i może nie tylko sandacze, yy, ale zróbmy tak, okonie, szczupaki i sandacze, ale zróbmy tak, żebyśmy łowili tylko na przynęty Daiwa na przykład przez cały dzień.
To wtedy będziemy weryfikowali umiejętności wędkarza, nie tylko przynęt. Także to mi się podoba.
Wszystko będą równe szanse, także
Podejmuję wyzwanie.
Wiesz, to się okaże, nie?
tak chyba zrobimy. Łódeczki, jak widzicie, stoją za nami przygotowane. Sprzęt jest dobry, także tylko umiejętności dzisiaj będą grały.
Czyli wychodzi na to, że będziemy łowić wszystkie gatunki, ale najbardziej cenne będą właśnie te sandacze. Mamy nadzieję, że jakieś duże ryby wpadną. Tylko teraz pytanie, jak dzielimy się teamowo na łódki? Mamy dwie łódki, jest nas czterech, także...
No i słuchajcie, ja mam na to rozwiązanie, mam tutaj w ręku monetę i załóżmy, że orzeł to będzie, to będę ja z Karolem, a reszka to będę ja z Łukaszem. Także zobaczymy, co będzie. Jest orzeł, czyli ja z Łukaszem?
Nie?
Z Karolem?
Chyba tak.
No tak. Dobra, to ja z Karolem, także miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Dominik z Łukaszem.
Także mamy tutaj Team Nemo, a tu mamy Team Daiwa.
Dajwa.
Tak, i dodajmy jeszcze, że jesteśmy na rozgałęzieniu się Odry, na Odrę Wschodnią i Odrę Zachodnią i generalnie tam będziemy szukać jakichś fajniejszych, wymiarowych sandaczy, bo no u nas już w Szczecinie to tak, kurczę, dużo się tych małych kuje, łowi.
Sandacze, sandacze widziały wszystko już, podobnie jak sumy.
Jest padaczka. Same małe sandacze, więcej ludzi niż wymiarowych ryb, także zaczynamy łowienie.
Dobra, a ty jakieś przynęty masz swoje, czy nie ma?
Tak, tak, mam. No i jesteśmy już na pierwszym miejscu, niedaleko szybki ślizg. I Karol, od czego zaczynasz? Taki oto Slim Shady, jaka główeczka tutaj ma?
Tutaj mam dwadzieścia pięć gram.
dwadzieścia pięć gram, także nie lekko, ja zobaczymy. Ja postaram się łowić jak najlżej tylko mogę. No także co?
Zróbmy tak, ja tutaj pójdę bardziej w nurt pod sandacze, a ty tutaj na tym spokojnym spróbuj szczupaki.
Dobra.
Tydzień temu były tu ryby, łowiliśmy, zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
Tak zrobimy. Na pewno się będą mieszały, także zaczynamy łowienie.
No i dobra, dopłynęliśmy na pierwsze miejsce, jak widzicie, bardzo fajnie wygląda ten odcinek rzeki. Pod nami sześć metrów głębokości, spory uciąg po środku rzeki, dlatego będę starał się obławiać tak naprawdę te kanty i żeby ten nurt znosił mi moją przynętę właśnie wzdłuż tych kantów. Od Łukasza pożyczyłem nowość, której jeszcze nie miałem okazji testować, czyli taką gumkę od Daiwy, która się nazywa Slim Shady. Bardzo fajny, jaskrawy kolor, żółciutki brzuszek, brokatowa góra, jak widzicie, fajne czerwone oko. Główka dwudziestka piątka, mam nadzieję, że wystarczy. No ale zobaczymy przy pierwszych rzutach. Ekipa Karola i Wojtka już łowi, także nie ma co czekać i trzeba zacząć rzucać.
Karol łowi na fluorokarbon, dlatego ja spróbuję po szczecińsku sam, sama plecionka, bez żadnego przyponu. I teraz jakąś gumę sobie wybierzemy, naprawdę bardzo dużo ich tutaj jest. Jakiś może naturalny kolorek, coś takiego. Jest to guma Daiwa Tournament Defin cztery. Kolorek Motor Oil, także pewnie się sprawdzi tak jak na każdej wodzie. No i co, zakładamy. Główkę założę do tego dwudziestkę i rzucamy. Dobra, także robimy pierwszy rzut. Trochę zaczepów tutaj podobno jest, ale gum mamy sporo, także będziemy łowili.
Pod nami zobaczcie.
Aha, no. Doklejone do dna.
Nie no, zaraz coś pewnie pstryknie.
Zobaczcie, możecie napisać w komentarzu, czy spotkaliście się kiedyś z czymś takim. Malowanie główek markerem. Fajny patencik. Na pewno na te wybredne sandacze na pewno coś daje.
Się okaże.
Halo, co ty chcesz?
No, zmieniamy metę.
Już?
Tak, by...
Słuchaj, bo jest taka sytuacja, zobacz, że jest dwadzieścia przyczepek na tym, na tym slipie, a tu...
No dobra. No wiem, wiem, już tutaj każdy był i zdążył przepłynąć stąd.
Ale tutaj nikogo nie ma, to oni już, wiesz, oni rybę...
No bo już byli, no już byli i spłynęli, no wiem.
No, także będziemy mieli teraz taki dłuższy przelot tam z dziesięć minut, nie?
No, no. No wiem, no wiem, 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 spoko.
Grzejemy.
Ubierzcie, ubierzcie się ciepło i grzejemy. Patrzcie na to, mega duże zgrup zgrupowanie ryb zauważyliśmy. Pełno ryb, no dosłownie. Wszędzie tutaj ryby nie mogliśmy znaleźć, a tutaj właśnie tak pośrodku niczego lekkie zgłębienie i pełno ryb, także stajemy i rzucamy.
Znaczy różnica była między cztery, a nagle spadło na osiem metrów i tu są ryby, nie?
Na spadku stoją ryby, rzucamy. Kolejna miejscówka znaleziona tak naprawdę na spontanie, ale chciałem wam pokazać, że nie tylko my wiemy, że są tutaj ryby. Jak widzicie, tam jest jedno drzewo, całe właśnie martwe, ewidentnie jest to mieszkanie kormoranów, pełno ich tutaj jest, jak widać na razie odpoczywają, nie żerują.
Pełno, wszędzie pełno ryb. Tak naprawdę gdyby Karol o tym nie wspomniał, jak szybko płynął i by się nie zatrzymał, to byśmy nawet o tym nie wiedzieli, bo nam odcięło yy, przetwornik. Ale właśnie dlatego teraz stajemy i będziemy sobie rzucać z łapki. Powinno coś się trafić.
Jak na razie niezmiennie główka dwudziestka, gumka od Daiwy i rzucamy.
Kurwa, był.
O, był?
Był. Nagrało ci się branie?
No niestety nie, ale był, chociaż nie, czekaj, nagrało. Na, nagrało, no.
A zobacz branie na kiju.
Było branie u Karola, także pierwszy dobry znak, także trzeba łowić. O! I siedzi ryba u Karola. Nagrane branie ładnie. Nie będzie duży, ale jest pierwszy na, nie na najlepszym żerowaniu, także fajnie.
Chyba, że to okoń może.
Co to będzie? Okoń.
Ale piękny.
Fajny okoń.
Czekaj, do zawodów się liczy, to podbierakiem go weź może, co?
Dobra, dobra. Dawaj.
Pierwsza ryba. Dobra, prowadzimy.
Jest. Prowadzimy. Piąt żółwiczek. Bęk.
Jest żółwik, jest pierwsza ryba.
Pierwsza rybka. No i patrzcie, naprawdę ładna rybka.
Piękny okoń. Na Odrze?
Odrzański, fajny. Kurde, myślałem, że mały sandacz, a to fajny okoń, także na pewno lepiej niż mały sandacz.
No. Dobra, mierzymy tak na szybkości. Zaliczamy sobie
No, trzydzieści.
trzy dyszki.
trzydzieści.
Fajny.
Fajny okoń, ładnie powalczył.
Zobacz, jaki gruby, w jakiej kondycji jest, nie?
No, na żarty.
Piękny.
Niech wraca. Pięknie. Łowimy dalej. Słuchajcie, jest dobra ryba Karola.
Ale
Jest. Będzie sandacz raczej.
wygląda na sandacza.
Ja jestem przygotowany z podbierakiem.
Ale chociaż szczupak, szczupak.
Szczupak. Ale jest nowy gatunek dzisiaj. Fajnie walczy. Jestem gotowy. Jest.
Piąteczka.
Piąteczka. Pięknie. <laughs> Jest. Szczupak. Pięknie. Fajnie powalczył. Ale widać, że białoryb się trzyma, trzymają się również drapieżniki.
Tak, i mamy drugi gatunek, to fajnie, bo pięćdziesiąt.
Aha. No, pięćdziesiąt, tak dziewięć, osiem. Coś takiego.
O, nie będziemy go dłużej męczyć. Zaliczamy sobie pięćdziesiąt siedem.
No dobra, niech będzie. Pokaż go szybko, szybciutko.
No, kolego, teraz po sandaczyka dzwoni.
Niech, za, niech za, zawoła sąsiada. Poszedł ładnie. Żółwiczek.
Jeszcze jedna rzecz dla młodych wędkarzy albo początkujących. Zawsze po szczupaku sprawdzajcie fluorokarbon, jeśli nawet nie była guma głęboko zassana. Ja oczywiście mam tutaj już chropowate po nim, więc muszę ten kawałek odciąć i wyrzucić.
Jest to bardzo ważne, czasami można stracić ła ładne ryby przez to.
No, sprawdzajcie.
Siedzi. Z głębokiej wody wziął.
Dobra.
Kurde, ze, zszedł. A nie, nie, jest, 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 jest.
Tak?
Wszedł w moją stronę. Nie wiem, czy będzie duży, ale siedzi, nie? I chyba mi się wydaje, że będzie sandacz na, na dziewięćdziesiąt procent. On się z, z głównego koryta wziął, tak coś czułem, że mogą być na głębszej wodzie. Cięższa główka i chyba będzie sandacz. Szczupak. Szczupak! Kurde, ale patrz, przydusił, widzisz? Przydusił.
No.
Kurde, ale to musi tutaj być tych szczupaków. I nieduży taki, myślę, pod pięćdziesiąt, z czterdzieści osiem.
No, tak jak mówiłem, czterdzieści osiem gdzieś pół i pół. Ajajaj. Maluszek i wraca. Proszę.
No dobra, chłopaczki na drugiej łajbie łowią, dlatego teraz trzeba zacząć kombinować. Zmiana koloru na bardziej ciemny, wcześniej był seledynowy, teraz taki bardziej, bardzo ciemna zieleń, błotnisty. I wcześniej prowadziłem gumy cały czas szybkim podbiciem.
Teraz próbujemy na takie kolory. No dla nas mało atrakcyjne, bo nie są wyraziste, ale może dla ryb jak najbardziej. Bo jaskrawe nie działają.
Może tak być. Na razie na jaskrawe dosłownie nic się nie działo. Ale jeszcze dokończę, tak jak mówiłem, cały czas mówiłem szybkim podwójnym podbiciem. A teraz spróbujemy sobie na szuranego. Bo jak na razie właśnie to szybkie podbicie się nie sprawdzało. Woda ma już sześć i pół stopnia. Także już dosyć chłodna. I może właśnie to tym rybom zagra. Jest duża ryba. Żeby to nie był szczupak, go nie opluło. Ładnie stawiał opiór, wiesz? O, jest ładna ryba, to nie okoń na pewno. Dawaj podbierak. Jest ładna ryba. Ale z opadu strzeli. Nie nagrałem brania tylko. Proszę, bądź sandacz.
Sandacz.
Nie, ja. Ty, ale nie obciął.
Nie.
No jest drugi szczupak dzisiaj, tylko tym razem na naszej łódce. Co prawda maluszek, ale już trochę mnie rozgrzał, bo myślałem, że to fajny sandaczyk będzie. Także od razu leci do wody. Poszedł. Pomachał ogonem. Także co, łowimy dalej.
Piona.
No i słuchajcie, to co mówiłem wcześniej, czyli eksperyment z ciemnym kolorkiem. Jak widać, mimo tego, że mamy wszędzie chmury, taka lekka mgiełka, to jak najbardziej to nie przeszkadza rybom. Do tego główka dwadzieścia gram. No jak mówiłem, wolne prowadzenie, wręcz nawet takie przeciąganie. Przedłużony opad i uderzył. Tam przed chwilą gadaliśmy z chłopakami z drugiej łódki, to też jak na razie u nich dwa szczupaki, jeden okoń i wszystko na ciemne gumy. Jeszcze chwilę tutaj sobie połowimy w tym miejscu i za jakiś czas przesuwamy się w tamtą stronę. Nie, nie wiem, czy to widzicie, ale tam właśnie we mgle stoją jakieś inne łódki. Tam się przesuniemy, jeszcze chwilę tu pomęczymy, bo może jeszcze coś wyjedzie.
Kilka rybek z tego miejsca wyjechało. Wiemy, że są tutaj ryby, ale są totalnie nieaktywne, dlatego teraz zmieniamy miejsce na tam dalej. Tam stoją cztery łódki, także na pewno są tam jakieś ryby, być może sandacze. Tutaj na pewno wrócimy wieczorkiem, także co? Lecimy trochę pozwiedzać, jeszcze nigdy tutaj nie byliśmy, także płyniemy.
Nowe miejsce, bliżej takiego pewnego miasteczka. Są tutaj fajne miejsca, które można obłowić, także sprawdzimy, czy są tutaj jakieś ryby. Niestety. Patrzcie na to, jakie zapisy. Pełno drobnicy. No i kurde, aż nie chcę się wierzyć, że sandacze tak słabo biorą. Na pewno tutaj są, tylko trzeba czekać, aż będą brały.
Sandacz, widzisz? Pojedynczy.
Pojedyncze sandacze stoją, tylko nie chcą brać. Teraz dotarliśmy do miejscowości niemieckiej Garz. Widzieliśmy fajne zapisy na echosondzie i teraz zobaczymy, czy jakieś sandacze będą brały.
No i patrzcie, jest ryba. I całkiem ładna. Do ilu gram to jest wędeczka?
To jest do dwunastu gram, ale z dużym zapasem mocy, bo obsługuję dwadzieścia gram.
Może będzie sandacz.
Zobaczymy, co tu mamy.
Coś stanął, nie?
No tak. Będzie ciężko idzie. Chociaż się przewija.
Może ładna jakaś? Może jakaś ładna ryba.
Nie do powierzchni, ale coś dziwne. Sum, sumek.
Co to? No co ty gadasz?
Mamy sumka, ale... Mówię, bardzo dziwnie tańcuje na tym kiju.
Czyli co? Mamy szczupaka, chłopaki mają okonia jeszcze. I teraz jeszcze sum. No to jeszcze boleń, sandacz, miętus, węgorz.
Jeszcze parę gatunków mamy do złowienia.
Tak. Taka kijaneczka.
Kijaneczkę. Napchany, najedzony na zimę. No. Niech rośnie. Są dużo większe tutaj na pewno.
O, poszedł. No dobra, ale coś się dzieje. Także graty.
Co się dzieje? Dzięki.
No i kolejna miejscówka, tym razem niemiecki Mescherin. Jak widzicie, jest tutaj taki most. Bardzo fajne miejsce, jeszcze nigdy tutaj nie byliśmy. Ja sobie zawiązałem dropshota, którego być może gdzieś tam widzicie w oddali. Pozostali dalej łowią na główki, no i zobaczymy. Także pierwszy rzut na miejscu, na które tak naprawdę najbardziej dzisiaj liczyliśmy. Zobaczymy. Jeszcze nigdy tutaj nie byliśmy. Głębokość około ile? sześć osiem metrów?
Siedem.
siedem metrów, także idealna tak naprawdę głębokość pod sandacze i męczymy.
Siedem, siedem i pół. Słuchaj, tam wrócimy na tamtą dziurę, co znaleźliśmy, co były te ryby, to tam jeszcze coś złowimy. Tam są...
O, rybę ma, rybę ma, rybę ma.
No.
Rybę ma, gościu.
Zobacz.
No. Jest jakieś życie, słuchajcie, tam jakiś kolega na łodzi ma sandaczyka, niedużego, ale ma, także może zaraz coś się ruszy i też ktoś z nas złowi.
Słuchajcie, sprawdziliśmy już naprawdę sporo miejscówek, mamy godzinę czternastą trzydzieści. Zupełnie nic się nie dzieje, dosłownie same jakieś malutkie pstryczki, ledwo co wyczuwalne. Jeden taki pstryczek udało mi się zaciąć jakoś pięć minut temu, nawet nie odpalałem kamerki, bo szkoda gadać. Słuchajcie, na gumę dziesięć centymetrów złowiłem sandacza dziewięć centymetrów, także naprawdę jest masakra. Teraz wracamy na pierwsze miejsca, na których rzeczywiście było widać te ryby i na miejsca, w których te ryby jeszcze chciały dodatkowo w miarę chociaż współpracować. Mamy nadzieję, że uda się coś jeszcze tam złowić. Też przychodzi powoli zmrok, także może wtedy się odpalą.
Tu. O kurde, szczupak. Jezu, już myślałem, że sandacz.
Ale zobacz, na tą, na tą metodę, nie?
Pod... I na tą metodę, na szuranego. Kurde, ale jest, dobra.
Ja za późno na to wpadłem.
Jest ryba.
No wiesz, no na koniec dnia dopiero, nie?
Ej, ale takie fajne uderzenie pod łódką, że myślałem, że sandacz, nie? No i zobaczcie, znaleźliśmy sposób na te ryby. Niestety pod sam koniec praktycznie łowienia. Bardzo powolny szurany po dnie, ryby są mega nieaktywne. I siadł. Pod łódką fajne branie. O, już się odczepił.
Niestety nie sandacz, ale dzisiaj jest jakiś dzień szczupaków. Taki myślę z pięćdziesiąt plus, nawet go nie mierzymy. pięćdziesiąt myślę dwa, trzy, od razu leci do wody. Niech wraca. Poszedł ładnie. Ciu.
Małe.
Ale jest, dobra. Odkryliśmy metodę, jak łowić te sandacze.
Chyba sandacze.
Jest, sandaczyk, nice.
Ale zobacz, widzisz, jak człowiek pomyśli, no szkoda, że taki mały.
No. I to jest to, pomyśleliśmy. Zrobiliśmy taki mini dropshot i na bardzo wolnego. Ale dobra, zaraz się może trafić większy, jak jest mały.
Tak.
Znaleźliśmy na nie, na nie sposób. No jest petarda. Jak dalej tak pójdzie, to
Pierwszy rzut w tym, w tym, w tym wykonaniu, nie?
pierwszy rzut, no. Ja teraz też właśnie już prawie zawiązałem, rzucamy i miejmy nadzieję, że to się uda. O, no i petarda.
I
Do wody. Mały, ale znaleźliśmy na nie sposób i poszedł. Pięknie. No i dopłynęliśmy do Dominika oraz Łukasza. Oni tutaj jakieś ryby widzieli na echosondzie. Na razie nic nie złowili, ale zobaczymy. Może tym naszym sposobem coś tutaj wydubiemy.
widziałeś?
Nie widziałem, a czekaj.
No.
Ale na GoPro i chyba się nagrało branie, wiesz, na GoPro.
Wiesz co, no tak, ale to taki najlepsze branie dzisiejszego dnia, nie?
Strzał. Kurde. I to pod łódką.
Normalnie, co mówisz?
Pod łódką.
No i tak o, wiesz, o takie wzianie, nie?
No. Wydaje mi się, że nagrało się na GoPro, wiesz, także pewnie to widać teraz slow-mo.
Mhm.
O, patrz, znowu się leszcz spalił. Znowu. Coś się zaczyna dziać pod wieczór, coś się zaczyna.
Ale powiem ci, no takie branie atom, ja nie wiem, czemu się ta ryba nie wzięła, nie?
Kurde. Łowimy dalej. Ty, Karol, a ty masz tu główkę taką pięćdziesiątkę, nie? O kurde, miałem.
Widzisz?
No. Miałem, miałem, miałem.
I na szuranego.
Naszuranego. Z kołowrotka.
No. Mam główkę, no. No nie wiem.
Tak? Dobra, jest. No i patrzcie. Już na samą końcóweczkę. Wymęczony.
Bardzo wymęczony. Ma potwierdzenie Defin Tournamenta, że na nasze przynęty. Ćwiczebne.
Że niech wraca. Poszedł.
No także co, jak widzicie, my już jesteśmy spakowani, łódki zapakowane na przyczepy i teraz podsumujmy sobie dzisiejszy wyjazd. Czy było ciężko?
Bardzo ciężko.
Było bardzo ciężko.
Bardzo.
Ryby za bardzo nie współpracowały, ale naprawdę daliśmy z siebie sto procent. Było też sporo wędkarzy, ale też właśnie nie mieli zbyt dobrych wyników. No ale cóż, wyprawa jak najbardziej udana. Nowe...
Wiele było spadów w ogóle, takich skubnięć po
Ryby
Tak, tak.
prostu.
chimeryczne nie chciały żerować generalnie.
Jak chodzi o ilość niewciętych ryb albo spadniętych, to naprawdę była ich cała masa. Ryby zdecydowanie już są, zaczynają być chimeryczne, temperatura wody sześć i pół stopnia. Ty kiedy byłeś ostatni raz tutaj, Karol?
Tydzień temu i naprawdę ryby były aktywne. Łowiliśmy naprawdę większe szczupaki, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sandacze po sześćdziesiąt centymetrów, a dzisiaj po prostu katastrofa całkowita, ale trzeba też przyznać, że popełniliśmy błąd, bo łowiliśmy trochę za szybko, prawie z opadu, a trzeba było raczej łowić na szuranego i tak bardziej po dnie, bo wszystkie ryby, które złowiliśmy, to właśnie w ten sposób, nie?
Mhm.
Bardzo wolno, przy samym dnie i tak dalej.
Rzeczy...
Dzień jest krótki, tylko kilka godzin spędzonych na wodzie i zanim człowiek się połapie, o co chodzi, no to już trzeba kończyć.
Okej.
Ale kolejne doświadczenia zdobyte.
Wyprawa jak najbardziej myślę, że udana, bo nowe miejsca poznane.
Kawał, kawał, kawał nowej Odry dla nas, poznany.
Kawał wody.
Miejsca, na których nigdy wcześniej nie byliśmy. Bardzo fajnie właśnie ta część Odry wygląda. Na pewno tutaj jeszcze sporo razy wrócimy. Sprzęt Daiwy również przetestowany, gumy pierwsza klasa, Slim Shady, zdecydowanie jeszcze na Werta trzeba, będziemy musieli je przetestować, bo bardzo fajnie pracują, mogą być kosy.
Mogą być kosy.
Także co?
My się z wami chyba żegnamy. Zostawcie suba, łapkę w górę, jakiś fajny komentarz. I co, do następnego.
Siema!
Nad Odrą.
Siemanko.
Pozdrawiamy.